Cześć, witajcie. Dziś omówię jacht AdrIa 1002 z firmy Asta. Jacht motorowy. 2002 rok, 9-letni jacht, na którym miałem okazję pływać już nie pierwszy raz, a dopiero teraz uda mi się, mam nadzieję, zrobić z niego jakąś recenzję. Adriana 1002 z firmy Asta. Jacht właściwie motorowy, który już właściwie nie jest produkowany, ale tych jachtów motorowych trochę jest w czarterze i są dość popularne ze względu na cenę. Co można o nim powiedzieć? Dwa silniki, 125 koni. Z zewnątrz wygląda tak, platforma rufowa. Akurat w Aście wszystkie jachty praktycznie motorowe są zaopatrzone w hydrauliczne trapy. Panel trapu hydraulicznego. Żeby go uruchomić, należy nacisnąć dwa przyciski na raz, aż się zapali zielona dioda. Góra, dół, wysuw, chowanie trapu. Teraz troszeczkę go poprawimy i damy troszkę na dół, bo za chwilę się będę przemieszczał z torbami, więc chciałbym, żeby to było jak najwygodniej. O tak. Tak to wygląda. Tak to wygląda. Ponton włożony na flybridge'u. Możemy sobie go zobaczyć z zewnątrz. A teraz wejdziemy do środka i zobaczymy, jak on wygląda w szczegółach. Ostrożnie. Mamy tutaj pływ. Woda się zmienia. Ok. Wchodzenie do środka jest troszkę uciążliwe. Trzeba pamiętać o tym, żeby jak już wchodzimy, materac zdjąć, bo deptanie po tych materacach nie jest fajne. I popatrzcie, tak wygląda kokpit tej jednostki. Oczywiście jest po czarterze, więc jest tu trochę bałaganów, również moja torba. I tak to wygląda. Nie jest to mały kokpit. Jak jest zarejestrowany, jak jest trzykabinowy, zarejestrowany jest na 8 osób. 3 kabiny, dwie osobowe i tutaj stolik opuszczany. Przyznam się, że spałem na stoliku cały tydzień.
Opuszcza się go dość, dość fajnie, prosto. Dwa zaczepy opuszczamy na dół, materace dostosowane do położenia na stole. Trochę skrzypi, jak się śpi w nocy, ale generalnie wygodnie i co najważniejsze, w tym upale, który w tej chwili mamy, jest tu o wiele przyjemniej niż w kabinach. Tak wygląda wnętrze w nadbudówce. Popatrzcie. Zlewik, kuchenka bez kardanów, szafeczki. Tutaj mamy też miejsce na szklanki, ewentualne gary, lodóweczka tutaj pod siedziskiem skiperskim. Taka nie za duża, nie za mała, wystarczająca, nam całkowicie wystarczała. No i co najważniejsze, tak wygląda stanowisko skippera. Otworzę jeszcze tutaj zasłonki, które przeciwdziałają słońcu, jak stoimy w porcie, jak nie żeglujemy. No i popatrzmy, jak to wszystko wygląda. Dwa silniki, 125 koni i uwaga, maksymalna prędkość to 12 węzłów przy obrotach prawie 3000 na każdym silniku, ale wtedy bierzemy bardzo dużo paliwa, około 24 litrów na godzinę. O wiele lepiej jest płynąć z prędkością 8,5-9 węzłów na obrotach 2400 i wtedy osiągamy mniejsze o wiele spalanie. GPS, o, panel oczywiście prawy silnikowy, lewy silnikowy, wskaźniki obrotów, godziny, akumulatory, ciśnienie oleju, temperatura silnika. Start, spróbujemy pokazać Wam, jak się startuje silnik. O tak, w ten sposób. Tak to wygląda. O, zegary ożyły. Wszystko działa, jest ok. Wyłączymy, żeby móc dalej nagrywać. Panel kontrolny. Tradycyjny, światła. Tak, tu mamy szalonych Czechów, którzy raz za razem wchodzą w mooringi i nie wiem, co robią, bo przypływają z lewej i prawej strony. Ale to już taka natura. Tak, tu omówmy sobie dalej. Tablica rozdzielcza, wskaźniki paliwa, dwa zbiorniki, w sumie 300 litrów paliwa. My spaliliśmy w ciągu tygodniowego rejsu 200 litrów. Zbiornik wody 250 litrów. No, trzeba tankować dość często, wskaźniki akumulatorów.
GPS. Na GPS-ie mamy przede wszystkim głębokość. Tu nie ma wskaźnika głębokości takiego typowego. Wszystko jest echosonda podpięta pod GPS-a. Manetki, przód, tył, sprzęgło, wysprzęglanie w ten sposób, wyciągana manetka. O, tak to wygląda rozsprzęglenie. No i oczywiście małe koło sterowe. I tutaj rzeczywiście, jeżeli manewrujemy, jacht posiada dwie małe płetwy tuż za silnikami, tuż za śrubami i trzeba przyznać, że należy używać do manewrów, zwłaszcza jeżeli płyniemy do przodu, tych płetewek. Do tyłu już może mniej, możemy tutaj już manewrować praktycznie samymi silnikami, natomiast przy manewrze wstecz, natomiast do przodu należy używać koła sterowego. Co ciekawe, zacieśnianie cyrkulacji też się da zrobić, czyli dać ster na przykład prawo na burt i kopnąć silnikiem. Ster ma wskaźnik wychylenia płet sterowych, co jest bardzo ważne przy manewrowaniu i na to należy zwrócić uwagę, kiedy przejmujecie taki jacht. Taka ciekawostka, mieliśmy awarię na Velim Iżu jednego ścięgieł prawego silnika, się cięgła od gazu i muszę Wam powiedzieć, że to jest zaleta właśnie brania czarteru od firm sprawdzonych, które mają parę jednostek motorowych, są przygotowane na tego typu awarie. Przede wszystkim w ciągu dosłownie 3 godzin awaria została usunięta, łącznie z przypłynięciem motorówką na Velisz z Sukoszana. Polecam Astę, jeżeli ktoś będzie chciał czarterować jachty motorowe, na pewno będę gorąco rekomendował tą firmę. Uwaga, ze stanowiska skiperskiego tak widać. Z wadą motorówek tego typu jest to, że nie widzimy zbyt dużo podczas manewrów. Ja się teraz obrócę do tyłu. Zobaczcie, co widzi skipper manewrując do tyłu. Naprawdę niewiele, co nie znaczy, że jest to bardzo duże utrudnienie. To jest tylko i wyłącznie kwestia wprawy. To jest tylko i wyłącznie kwestia wprawy. Okienka osuwane. Tutaj mamy luk u góry jeszcze otwierany. Co jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o jachty motorowe? Jakie urządzenie na jachcie jest bardzo ważne? Uwaga, bardzo ważna jest wycieraczka i spryskiwacz. Ponieważ jeżeli płyniemy, już nie mówię w deszczu, ale kiedy mocno chlapie, kochani, niestety, ale trzeba, to jest spryskiwacz. Tak, tutaj. To tu. Niestety to jest najważniejsze. Tu się włącza, o, proszę bardzo, wycieraczkę. Tak, tu jest spryskiwacz.
Leci woda, a tu mamy wycieraczkę. Niewiele co prawda wyciera, ale uwierzcie mi, to jest bardzo ważne. Jacht posiada ster strumieniowy i on jest skuteczny dość, choć oczywiście o wiele łatwiej manewruje się według mnie jednak dwoma silnikami. Ale jest ta wisienka na torcie, jak zawsze mówię, przy sytuacji, kiedy nie ma dużego wiatru, można się posługiwać. Stolik nawigacyjny. Tutaj mamy mapy. Za dużo się nie da nawigować na mapach, tak naprawdę na motorówkach, kiedy płyniemy z większymi prędkościami, o wiele bardziej sprawdza się nawigacja elektroniczna i kochani, obserwacja. No i schodzimy pod pokład. Mamy tutaj trzy kabiny. Tak wygląda lewa kabina rufowa. Całkiem, słuchajcie, szeroka i wysoka w porównaniu do jachtów żaglowych. Szafka na rzeczy też całkiem pojemna. Jest całkiem w porządku. Popatrzcie. Dwa luki do wentylacji. No ale to przy dużych upałach nie daje dużego, dużego komfortu. Tutaj mamy drugą kabinę. Tu już jest troszkę gorzej, jeżeli chodzi o układ, bo mamy z prawej strony głębsze bakisty. Także tutaj ta kabina jest niższa. Też szafka na rzeczy. Przejdźmy teraz dalej. I są dwie toalety, kochani. Są dwie toalety, łącznie z prysznicami, gdzie można się toaletować. My mamy akurat lewa toaletę jest toaletą elektryczną, a prawa toaleta jest toaletą normalną, pompkową. Tak wygląda. Oczywiście również z możliwością brania prysznica. O, właśnie widzę, że... Patrzcie. Tak. Tak to wygląda. A i kabina dziobowa, największa, z lukiem otwieranym, z możliwością przedłużenia koi za pomocą specjalnej deseczki. Lustro. Tak zawsze zastanawia mnie, co projektant miał na myśli, wsadzając lustra do tego typu kabin. Dwie szafeczki na ubrania. Jaskółki dość pojemne.
Szafeczki też w sumie dość pojemne, kochani. Tak to wygląda. Rzut jeszcze od kabiny dziobowej. I wyjdźmy na zewnątrz, zobaczmy, jak jednostka wygląda na zewnątrz. O, tu jeszcze klucze bezpieczeństwa do trzech akumulatorów, dwóch silnikowych, jeden serwisowy, 230 zabezpieczenie. I chodźmy na górę. Wychodzenie na pokład jest uciążliwe przez ten plastikowy flybridge. Zwróćcie uwagę na półpokłady. Mamy tutaj pełno handlingów na flybridge'u i na nadbudówce, ale półpokład jest wąski dosyć. I idziemy na dziób. Tak wygląda jak z dziobu. Tutaj dużo miejsca, żeby się rozłożyć i opalać. I powiem, jest to najcichsze miejsce na jachcie, kiedy płyniemy na silnikach. I najbardziej wentylowane. Kotwica standardowa, winda pozioma. Nic szczególnego. Możemy sobie teraz zobaczyć dokładnie, jak wygląda ta jednostka od strony dziobu. Dużo miejsca przy dużych prędkościach, czyli dużych, jak na tą jednostkę, to jest 9-10 węzłów. Rzeczywiście tu jest najspokojniejsze miejsce. Natomiast pamiętajmy, że tego typu motorówki, kiedy już pojawi się trochę więcej fali, no niestety klapią i nie jest to żegluga przyjemna. Motorówka przeważnie sprawdza się fajnie, kiedy mamy łagodne morze. Kiedy nie chlapie, kiedy nie ma dużej fali, wtedy się pływa najprzyjemniej. Adria nie jest bardzo mocno paliwożerna. Tak jak mówiłem, zrobiliśmy trasę mniej więcej Veliż poprzez Kornat, Murter, Pirować i robiliśmy również manewry. Wyspaliśmy około 200 litrów paliwa, płynąc ze średnią prędkością około 8,5 do 9 węzłów. Nie jest to bardzo szybka motorówka, to nie jest jednostka, która pływa w ślizgu 20-25 węzłów, ale już dla tych, którzy chcą szybko przemieszczać się z punktu A do punktu B, może być całkowicie wystarczająca i co najważniejsze, nie jest tak paliwożerna jak te jednostki, które są ślizgowe. No i przede wszystkim w czarterze jest umiarkowanie niedroga. Powtórzę jeszcze raz, zachęcam do brania do czarteru jachtów motorowych, zwłaszcza z firm, które mają ich parę sztuk. To są wyspecjalizowane w jednostkach motorowych. Mają dobry serwis, części zamienne.
To jest według mnie bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o udany czarter. Właśnie to wszystko, co mogę powiedzieć na temat tej Adrii. Jeżeli macie pytania, piszcie w komentarzach. Serdecznie zapraszam i pozdrawiam.